Mój dans ma więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach H. Na palcach H. Na palcach H. Mój dans ma Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach H. Na palcach H. Na palcach H. Mój dans ma więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach H. Na palcach H. Na palcach H. Mój dans ma więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach H. Na palcach H. Na palcach H.
Blazowany moje hipervenom, obok sztuka jak z reklamy Kinder Bueno. Wszyscy coś mi pieprzą o miłości w kółko, ale gdzie nie spojrzę, wszędzie widzę przemoc. Znowu piszę w tę noc, trzeci dzień rodeo. Jeszcze wczoraj nagrywałem spięty demo, teraz leży pieniądz jak podery Treo. Jestem epidemią z wizją dzieci emo, co? Dzisiaj słyszysz, będę zawsze obok. Jutro znowu siedzisz sam ze sobą. Mam popierdolone zwidy, widzę to, czego nie widzisz. Składam chude palce w krzyżyk moje. Jestem ledwie żywy, słońce ledwie żywy. Z miasta, które nie ma żadnej perspektywy. Tylko przejść przez kryzys, tylko ściepę w leasing, tylko dobra żona, być brzydsza niż Lizzy. Weź to skończ albo zabij mnie. Strzelają do mnie jak do Harambe. Ile razy to bagno próbowało zabić mnie. Chwila przyjemności, potem skurwysynu, zaraz śmierć, amen, no.
Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach H. Na palcach H. Na palcach H. Mój dans ma więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach H. Na palcach H. Na palcach H. Mój dans ma więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach H. Na palcach H. Na palcach H. Ciągle spływają tylko winy, cierpię za swoje, reszta to nie ja. Doroślej bywając tylko czy mi na dobre wyjdzie, to beznadzieja. Ogarnia, kiedy swe myśli zbieram, to czas na sen myślę, już by teraz nie widzi mi się i łypię okiem i liczę, czego mógł się spodziewać. O. Co mi wejść na łeb albo bym zdechł jak piesa, to mnie nie urządza. Przelewam krew za krew, wymieniam wdech na wdech, telefon zdech na łączach. O, takie miewam marzenia, ej. Niektórzy myślą, że nie mam sumienia, ej. Lecz skoro na lepsze się zmieniam, jak nie mam jak włączyć mam serce, jak nie mam, że nie mam, ej. Wierzę w to, co widzę, ufam jedynie nagrobkom. Jak ci na pierwsze wybierają lider, często na drugie ci dają samotność. Jak jaram w dziurze, to opuszczam szybę.
Jak zjada smutek, to opuszczam głowę. Nieraz się na niej miewało mieć ślipę, choć niby na zdjęcia zerkając nie powiesz, co? Czy z połowy jestem martwy, gdy nie bolą głowy takich jak ty mi urywa łeb? Jestem chory czy normalny? Ty wiesz, skoro tworzysz fakty, a ja mam ukrywać je? Słyszę więcej, czuję więcej, widzę więcej i to trochę ciężkie dla mnie, odkąd wiem, bo mi kurwa pęka serce i to dzieje się codziennie, jakby chciało odciąć tlen. Czas makabry, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kart. Na palcach kart, na palcach kart. Mój dans makabry, więc chodź do tańca, gdy krok to szansa i los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na palcach kart. Na palcach kart, na palcach kart.
Siemaneczko, z tej strony Farmer Krzychu. Tu tak po krótkim, no może nie krótkim, czy takim 4-minutowym wstępie pod muzykę coś tam zmontowałem z tego wszystkiego, co udało mi się nagrać od początku posiadania oto tego ciągnika, Ursusa C360. Za chwilę wam powiem, co było robione, ile wydałem już, włożyłem w niego od zakupu. No i co teraz było zrobione i jak działa. Bo dzisiaj odebrałem ciągnik od mechanika. No niestety jest ciemno, nie mam kiedy nagrać, a tak to jeżeli bym miał nagrać weekend, to do filmu by był za tydzień dopiero, ale stwierdziłem, że będzie teraz. No nagram wam. Najwyżej coś tam dogram jeszcze w innym filmie. Pokażę wam jak tam w przyszłości za widoku. <clears throat> No to tak, jak tam z filmu, z zakupu już wiedzieliście, że było zrobione koło pasowe, wymienione tam te pasek klinowy, tamte węże, takie tam pierdoły. Migacze się spaliły drugi raz, ale są zrobione. Zrobione są w końcu te światła, bo nie działały. Co jeszcze było robione? A, kolektor zmieniałem, bo urwałem tłumik. Bo Bendix się zaciął i nie palił tak z guzika, tylko musiałem palić na krótko i raz przez przypadek ręką popchnąłem dźwignię od gazu i zgasiłem i tylko szybko wyskoczyłem z ciągnika, żeby zapalić ze śrubokręta. No i zostawiłem na trzecim biegu. No i niestety ciągnik walnął w brzózkę. Na szczęście tylko pękł kolektor i kolanko. Wymieniłem, to mnie kosztowało 120 zł. Cała przyjemność. Bo kolanko 50, kolektor 70. No plus tam uszczelki. No tam uszczelki po złotówce. Na szczęście tłumik był cały. Tak, ogólnie jak sobie podsumowałem, to nie mam rozpisanego co dokładnie, ale wszystkie części do ciągnika kupione plus robocizna to jakoś około 1640 zł. Włożone już, a kupiłem go za 17 tysięcy.
No tu nie wiem, czy będzie widać. Włączę zaraz, może właśnie zamknę na razie i pokażę wam te LEDy. Tu jest trochę ciemno w środku, bo nie ma lampki. Kluczyki. Znaczy no kluczyk trzeba wsadzić. Stacyjkę. Gdzie to jest? O. Mamy. No te działały. I działają do tej pory. <laughs> Tu mam taki trzy guziczki. Przód, boki i tył. No to przód, tył i tu macie boki. A w połączeniu wszystko razem daje takie 360. Wysiądziemy. Tak to wygląda. No powiem wam, że daje po oczach. Widno jest. Teraz mam trochę światło na podwórku pozapalone na budynkach, ale patrzyłem zaraz, jak przyjechałem od mechanika, no to naprawdę było widno na podwórkach. Wszystko było pogaszone, to na podwórku było widniej niż jak od tych żarówek na ścianach. No w polu by porobił, no, porobił się na pewno przy takim oświetleniu. To może te boczne przecież wyłączę i zostawię. O. Zostawię tylko przednie. Pokażę wam tutaj. No tu widać, że kolektor jest nówka. Tu jeszcze jest naklejka, nawet nie cała przypalona. No wiadomo, kolanko też jest nowe. Co tu jeszcze? No tu te zawory, znaczy no te rurki tu mi jeszcze trochę cieknie na tym. Muszę dokręcić, jak kiedy będę coś robił, jak silnik się zagrzeje. Bo to dokręcałem na ciepło i przestało lecieć. Bo po wymianie kolektora, no jak musiałem te rurki pozdejmować, to mi tu leciało na tych dwóch. Ale jak na ciepło dokręciłem, no to przestało lecieć. No i tak jeszcze muszę dokręcić na ciepło. No i w sumie no ciągnik, nie powiem, że się źle jakoś sprawuje. No było parę drobnych awarii w tym Jedna z mojej winy. No po trochu będzie krzykowany, żeby była taka perełeczka. Jeszcze włączę, może to będzie wtedy. Więc ile ty miałem motogodzin? To nie widać, ale 1277. A było 1263,9 motogodziny. Więc zrobiłem, czekajcie, 13,1 motogodziny zrobione przez 3 miesiące u mnie. 206 litrów ropy. No to trochę jest. No ale tu nawet zobaczcie na te tuje. No to bez tego, to na takich tylko, to co widać? O, jak się włączy, to od razu wszystko. No może tył jest trochę. Ale tutaj najważniejsze, jak maszyny są, no to to widać. To jest najważniejsze. No i boki to szczególnie, tak jak w polu, no to dużo dają przy robocie. No i jeszcze teraz były robione hamulce. Obydwa tłoczki miane. No nie pokażę wam, bo i tak tam nie będzie widać z tamtej strony nic. Jakby tłoczki, bo były starego typu, a jeden się uszkodził, to trzeba było zmienić obydwa na nowego, bo inaczej nie da się zrobić tego połączyć. No to tam części do hamulcy, te tłoczki z tymi tam wężykami, rukami, tym uszczelkami, pierdołami, to tam było 232 zł kosztowało. Kostka do migaczy nie wiem ile kosztowała dokładnie i tam coś jeszcze do tych lamp z elektryką robił. Bezpieczniki pozmieniał ten. No łącznie te wszystkie części plus robocizna to 430 zł wziął. No to tam ze stówę robocizny dla niego było, no trochę przy tym robił. Miał być wczoraj, no ale tam było coś nie tak, nieoryginalnie zrobione, musiał trochę przerabiać tam przy tych hamulcach, ale teraz działałem, czuć po prostu ten opór. I czuć, że hamuje. A tak to było tylko na lewe hamowało i w sumie do końca się hamulec wciskał. I hamowało tak średnio, a teraz ledwo się wciśnie i jest brzytwa. No więc o tyle dobrze, że bezpieczeństwo, zawsze bezpieczniej. Oświetlenie jest, migacze są, to najważniejsze też. Bo przy skręcaniu, no jazda była taka, przepuszczanie samochodu, żeby samochód nie minął, żeby mógł skręcić. No i zawsze była obawa, że mogą jechać nieoznakowani, zobaczą bez migaczy, no i mandacik. No i ogólnie no to chyba tyle, no ciągnik, nie powiem, że jest jakiś zły. Nawet dobrze się sprawuje, mi wystarcza. Tylko jakby trochę mniej palił, to by było lepiej, no ale no liczyłem się z tym, no, że kupię 60, to będzie dużo pali, nie ma co ukrywać. No to ciągniki są z tego znane.
No ale robota się zrobi, no jedyne muszę pompę trochę dać do regeneracji z tego względu, że no po prostu mocy brakuje. Obciążniki będę kupował latem na koła, bo nie ma. To też takiego uciągu nie ma ciągnik wtedy. No i jeszcze z takich do zrobienia to najprędzej do remontu będzie skrzynia. Bo coś tam czasem tak trochę grzechocze, głośno jest w trakcie jazdy. No to następnej zimy pewnie będzie remont, to też wszystko będę wam no ale miejmy nadzieję, że to będzie jak najtańszy, jak najpóźniej, jak najszybszy. Także, no to wiadomo. Każdy by tak chciał, najlepiej jakby się wcale nie psuło, ale tak się nie da. Wszystko się zużywa. Jeszcze muszę trochę maszyn pokupować, no to też są kolejne koszta. No tyle to będzie dzisiaj, więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jakieś pytania macie, to komentarz. Żeby być na bieżąco, kliknijcie znaczek subskrybuj, jeżeli macie jeszcze czerwony i oczywiście dzwoneczek dla powiadomień. Siemaneczko i cześć.